Bo nie wiem, czy, czy on chce miejsce jedno, czy ma, czy ma, czy chce, wiesz, pewnie nie zagramy. Czyli co, nie czekać na ciebie, tak? Mam rozumieć. W razie jakby się coś zmieniło, to dawaj znać. Bo nie rozumiem, czy że później nie zagramy? Możemy spróbować? No dawaj, dawaj, ten kodzik z C S K, on masz, jak dasz dodaj znajomego, to w tym miejscu masz skopiuj swój kod. Jakbyś go skopiował i wkleił na czat.
Człowieku, on gra dwadzieścia dwa lata w C S a. Tylko nie ucz takich rzeczy.
Wątpię, czy wystartujesz? No zobaczymy, bo na razie rank nie ma, bo jest nowy sezon. Zobaczymy. Warto spróbować.
Nie no, graliśmy z Mijojem, on też ma dużo punktów, więc
No, on też ma dużo, no. Możemy spróbować, warto spróbować.
raczej wystartuje.
Tylko daj ten kodzik, bardzo bym poprosił.
Czemu ci kamerka znikła?
A, nie wiem. I co jest? Czemu mi karme- kamerka znikła?
Może nie masz na tej scenie, bo miałeś full cama.
A, zmieniłem, dobra, faktycznie.
O, jest David.
Dobra, to w takim razie Geekson, twoim zadaniem jest ewidentnie pokazać nam, jak się gra w tą grę.
Dawaj Geeksa na Discord.
No, zapraszamy.
<clears throat> Ja mu ufam. Nie, nie gadałem z nim nigdy, ale ja mu ufam.
Dudek, Dudek ma.
Kruciok.
Dudek ma najmniejszy na świecie.
No bo jestem krótki.
Wy sobie banujcie, idę się wysmarkać.
Dobra.
O, pewnie. Ten tylko wysmarka.
A to co wysmarkasz, to wyślesz mi w pocztą? Poczkomatu?
Yy, dobra, ban yy, to i...
Ja bym tak robił. A, dwa. No to Inferno i Dust, imo.
Das? Ja bym Inferno wyjebał, no. Nie lubię Inferno.
Oni grają i Dusta, i Inferno, więc ja bym tak panował. Ja myślę, że potrzebny tu jest rozgrzewkowy Miraż, tak szczerze. Ło.
No, no.
O, no i wszystko. To rozgrzewkowy Anubis też będzie w porządku.
Ale jeszcze na nowym Anubisie nie grałem. Będzie ciekawie.
On się nie zmienił chyba. Znaczy tylko to
Nie,
Nie no.
okno dodali, nie?
na, na midzie się zmienił.
No, tylko ten mit.
Dużo się zmienił. I w main jest węższy, nie?
Nawet
No tak.
Który main?
nie wiem.
E, tam.
Na B?
Od B. No.
Tak?
To takie duże wejście.
To wiem, że duże wejście, <laughs> tylko pytam się, który? A czy na B? Bo ja nawet nie wiedziałem, że jest węższy.
Siema.
Coś mam cicho tą gierkę. I coming, I coming.
Mid, mid, mid.
Mm, dostał, ale nie dużo. Jeszcze.
Jeszcze jeden.
Heaven jeszcze.
A, jeszcze heaven. Kurwa.
Imo dojazd mid po prostu wodą i tyle.
Nie no, ale ten dźwięk kosy jest obrzydliwy, kurwa. Jakbyś paznokciem po patelni jechał, no.
Dla chuja twoim. Mid, mid, mid.
Jest tutaj. Za smokiem.
Dobra. Leży, leży, leży.
Ładnie.
Sejwujcie chyba, jak macie coś.
Maka będziemy sejwować?
O kurwa.
Nice.
Jeszcze jeden spuszczał mi do.
Powiem tak, przez ten dźwięk ja sobie myślę, że mam jakąś kosę posraną, a to <laughs> kurwa jest default knife.
Jakiś motylek.
Motylek.
Mid znowu.
Smoke B.
Main.
A, pod mainem.
Middle, middle something? Water or, or what?
Jest pod mainem dalej. Wjechał chyba.
Obity.
Pod B jest, pod B jest. Pod A, przepraszam. No.
One water half.
Plan B. Jeden więzienie.
Konin.
Więzienie main.
Kurwa mać, no.
Kurwa. Aj karamba, no.
Kurwa woda, no. Ja p***.
Filar jest.
Nice.
Ty, jeden na jeden. Aj.
Aż go zestresował.
Przepraszam.
Przepraszam.
Dobra, czy jest w naszej drużynie snajper?
Ja mogę być.
Zapytam jeszcze raz.
Czyli... Po...
Czy jest w naszej drużynie snajper?
Zamknij się, zamknij się, kurwa. Zamknij się, o chuj ci chodzi, kurwa. Kruciok, szmato!
Kurwa, to są żarty.
To nie są żarty, mnie w ogóle nie śmieszą. No i co, kurwa, teraz powiesz?
Uuu. No i zamknąłeś mi mordę, kurwa.
No, Esa.
Mid coś.
Ty wszedł.
Wchodzą, wchodzą B.
Leży jeden. Ej, za sajtem, za sajtem. Na B.
Gdzieś się bombę?
No jest plant, jest plant.
Yy, policeman, come on.
A nieważne.
Gdzie był?
Main.
Do lewej.
Nie! Ninja! O kurwa.
Brawo, kurwuś, ja p***.
No, to wszystko przez to, że mnie wyśmiałeś!
Niedobrze, podbudowałem cię.
No, to nie podbudowanie, tylko podciąłeś mi skrzydła właśnie. I ja na tym, na tym wszystkim musiałem ten, musiałem coś z tym zrobić. Tak szczerze, to, że, to, że w tego w tej ciemni zabiłem, to fart był.
dziewięćdziesiąt jeden.
Ja nie wiem, jak on mnie nie zabił, kurwa, tyle czasu na niego patrzyłem, że idzie się zakochać nawet. A. Give me middle, give me middle. Go away, please.
Rush mid.
Oj, jechała mi.
Oh shit. Kurwa! Ja p***e!
Cicho, nie drzyj się.
Dobra, przepraszam.
Da.
Ktoś wchodzi do mnie na streama i sobie myśli, że ja się nie będę darł przy C S-ie.
No co?
To X D.
Do B chyba jednak.
Ja tak gram w C S-a, ja mam wyje...
Left, left.
Ja się denerwuję przy C S-ie, ja się wkurzam, ja krzyczę, ja przeklinam, wszystko robię w C S-ie.
Dwa. Zapomniałem o tym oknie tu. Ojej.
Tak wygląda mój C S.
Jest to niemożliwe.
Aj, karamba.
Aha.
Nie dałem smoka dlatego.
Mid leży.
U.
Ładnie.
Jeszcze woda.
Paka jest na midzie, co jest?
Bez smoki leży.
Nice.
Jeden woda był.
One close B.
Kurwa, na chuj ten celownik włączyłem.
Mid push.
Idę do mida, idę do mida. Side, B.
B side one.
S B.
No kurwa, więzienie jest jeden.
Pierdalam.
Pomagam. Jakoś. Dobra, odpuszczam.
Leży z wody jeden.
Idę do B. Daję smoka main.
No.
No taki, a nie, dobra. Dobra, paka jest A. Pod wodą.
Woda jest, no. Ale tu chyba jeszcze nikogo nie ma, nie wiem.
Tym.
I też.
Mid jest czy co?
No, był.
Jest.
Gdzie? Mid czy konektor?
Connector.
O.
Mid, mid, mid.
Yeah, must be connector.
Kurwa, obity. Chuj.
Nice. Palak nie wyszedł. Im na B.
B some.
Imo na B to jest fake.
Kurwa mać, patrzyłem w mapę. A je, ale jeden, jednego widziałem tylko.
Jest B jeden.
One temple.
Czekaj na tego, na Dreama.
Last temple, last temple.
dwieście I Q.
Oj.
Side jest.
Jasne, kurde.
Nice.
Pod B coś.
Two B, one is ten H P.
O, leży jeden z B.
No jasne. Tam nawet nie podchodzę, chłopie.
Check left.
On.
Kon.
Nice.
Super Dreamy.
Brawo, brawo.
Co niektórzy u nich to coś za dużo wiedzą.
Kałaszek jakiś gdzieś?
No dziwnie grają.
Ja myślę, że w końcu to A wjadą. Szczerze myślałem, że w tamtej rundzie już, ale...
Paka pod B.
Sorry, bro.
Na mida przebiegał.
Easy. Two B close.
Main.
Jest pod mainem. Wjechał już, kurwa mać, no.
Paka jest czy nie?
Jest, plant.
Main.
Aha, main.
Więzienie. Nice, super. Pójdzie ostatni.
You have smoke, you have molly.
O kurwa.
Pod maina go nie ma.
Gdzie to jest?
Temple, temple, temple.
Temple. Mówię. Nice. Eee, ja potrzebuję dropa.
Mogę dać.
Ktoś chciał?
Drugą rundę.
Eskę?
Już, już dałem, dałem, dałem już.
O nie. Oj, kurwa.
A, eskę, sorki. To dawaj, oddaj.
Dobra, git. Nie, nie, nie.
Uczyńco. Dostał za darmo, jeszcze będzie pierdolił. Niesamowity, niesamowity człowiek.
Nie, nie, nie oddam ci, bo najwyżej cię zwyzywam.
Więc niesamowity niskorosły.
Nie jestem niski. Mam prawie dwa metry.
O. <laughs> Prawie, no w sumie prawie tak. Ale to trochę ten, trochę nieprawda, bo to jest tak, jakbyś powiedział, że, że mój dom to jest prawie najwyższy budynek na świecie, nie? Prawie? Prawie, no kurwa.
<laughs> Śmiesz się ze mnie teraz?
Nie, to być może, no i chuj. Ja sobie tak smokuję i dochodzę do smoka, a potem się okazuje, o kurwa, smoczang.
Uuu, ładnie. Pod B paka.
Co te chłopaki się poddali, czy co?
Chuj wie.
Do naduś. Media, nie.
O.
T-spawn. Going B. Up, bro, up.
O kur...
He going back, he will going back to you. Left of you. Yellow, left, left.
Yes, I understand. I holding shift and uh, I see my teammate is uh, trolling me, you know. Kruciok is fucking retard.
Thanks.
No problem.
But you are fucking pre-mate.
What? What? It's, it's uh, okay. So that that's why I and I know he's retard.
Let's go A. Uh, you, you know him.
I know him because he's a streamer, you know.
Screamer, why he scream?
Not screamer, streamer, streamer, you know, stream. Hello chat, how are you, et cetera.
<laughs>
Mm, ta no.
Make up videos. Okay. Hey, clear.
A czysto, no.
Kamery jest.
One more cameras.
Leży kamery.
Cameras.
Okej.
Z mida leży jeden.
Spody też.
Jest kamera.
They come.
Dwóch kamera chyba.
O kur...
Teraz dwóch kamera.
No, wyjeżdżacie chłopaki?
Two, two there.
A co to było?
Zamknij się, Boże.
Cicho, cicho.
No i chuj, będzie pierdolił jeden z drugim.
Ładnie.
Kurwa, piszczysz jak baba jakaś w ciąży do chuja.
No i co? I co? Stanął ci szma, szmaciarzu je... To jest jedyna sytuacja, gdzie masz kurwa kontakt z kobietą, więc zamknij pis.
Dziękuję.
Jeszcze tego mi dać, co?
Nie, nie dojeżdżam. Na daleko stop.
Co miałeś? Kałaszka.
Aha.
Ja pierdolę, dwóch kon.
Podejdzie tu.
On mi da podjeżdża.
Plecy.
Co tam, kotuś? Nie.
To jest niemożliwe. No niemożliwe to jest.
Ej, to, to okno nowe jest zjebane, bo C T ki są szybciej od nas.
To jest ten... Ty krajkę. Nara.
Chyba. Jeszcze jeden.
Na blisko tu jest ze smokiem.
Jeszcze jeden mid był.
On.
Na A jest chyba dwóch gości na pewno. Ale mi kurwa dał. Ja pierdolę, co za chłop, no.
Odchodzę mida.
Ach, Kon i A podjechał.
Na wodzie masz Dreamy.
Jak wam się mniej więcej ustawiali wcześniej?
Chuj wie, ale jeden A podjechał, może być do prawej tu blisko. I kon. Fiucina ze Szczecina.
Znał mi się trochę, za późno zareagowałem.
Podejdźmy do A może. Mi się zdaje, że trzeba może albo od tego tą wodę.
Możemy tylko nie idźcie dołem, nie idźcie dołem. Bo my jesteśmy później od nich.
Smutny? Nie.
No to tak.
Każą mi się blokować i nie drzeć się do komputera, wiesz?
On biega.
Woda od B.
Może wo wodę mógł wyskoczyć, no.
Dwóch A jest. Podchodzimy to A, czy...
Na spokojnie zagrajmy. Na spokojnie.
Pilnuję sobie B cały czas.
Nice.
No z A leży jeden, jeszcze jeden na pewno tu jest.
W razie czego będziecie.
Ale mogli pakę widzieć czasem mają.
Kon.
Kurwa, jeden z...
Podjechał wodę dwóch.
No nie ma klimatu, poza tym ja, ja nie umiem grać w C S a.
Kurwa, mówię ci, na spokojnie graj.
Ja nie umiem ci grać w C S a i nie drzeć mordy.
Nice.
No jak widzę, że mi gość wychodzi, nie mogę zabić,
Mid. Jeden mid.
One A.
bo jestem lamusem i nie, strze- nie umiem strzelić, no to wydzieram pizdę. I tak jest C S, a oni mówią nie drzyj mordy. C S to musi być darcie p***. Pozdro.
B czyste.
Kurwa, schody.
Dobra, mam dwóch. Tu jest jeden i tam jest drugi.
Tak, pre premierek.
dwadzieścia sekund, nie zdąży ci opaść smoke. dziewięć sekund.
To przez co? On na palaku stał?
A, pewnie wybieg.
Przebieg, przebieg przed Palaka, zanim się ten...
Ale widzieliście go na monitorze, czy nie?
No bo nie odwróciłeś się tam, to nie było go widać, ale... Ale zanim wybuchł ci palak, to on po prostu przebiegł sobie przed niego chyba. Tak mi się wydaje.
Prawda. Chyba tak, no.
Jaki gniot!
Kurwa, b- z B dojeżdża dwóch na pewno.
Jest mid. Leży.
Jeden dostał. Dudek, z B dojeżdża dwóch, ty głuchy jesteś?
Ej. Ale... To zielony tam stoi, no to...
No co al? Aha, no dobra, dobra.
Aha, nie wchodzi w typa, no fajnie.
Dojechał mida. Znaczy B.
Broken. On był do prawej na blisko, jak schodzisz ze schodków.
Kurde, do ugrania meczyk.
Patrz, widzi go na piksel, nie?
Aha.
No hit!
Aha.
Mm.
Fajna N fajna gra.
Zagrajmy razem, zagrajmy razem, bo jesteśmy w, w kurwa ten, poteta, a nie gramy razem w ogóle.
Bo śmierdzisz.
Dobra. Aż bez bliet, no.
Smoke B. O nie, wa wabik. Drugi. O, smoka też dali.
Podchodzimy tego mida?
Można.
Jest tu, jest tu.
Jest prison chyba.
Nice, super.
Nice.
Sorry.
Kamery leży. Dzięki za flashbang, zajebisty.
Kon chyba. Ale pewny nie jestem. Za sajtem leży pewnie. Nice.
Leży, dobra.
Ładnie. A jeden leży.
Wyskoczył wodę. Leży.
Nice. Cicho, cisza.
No sorry, klikłem sobie w takim razie ten... E, wyciszanie, panie. Mid jest w chuj.
Dojazd mid chyba, czy nie?
Czy nie wiem.
Nie, spokojnie.
Nic nie widziałem.
Oni hałas robią na tym midzie po prostu. Ej, bo ja mam pakę.
O kurwa. Leży mid.
Nice.
Jeszcze jeden mid.
Skąd należy? Ja nie wiem, czy oni Force nie grają, albo Eko nawet.
Jeszcze mid jeden.
Jeszcze jeden mid jest.
A.
Chodźcie to B.
Łupa na midzie leży jak coś, nie?
Gdzie leży?
Na midzie była. Się wyjechał z nią.
Nie ma ktoś za...
Temple, temple. Ale gówno dałem.
Ostatnio granaty poleciały, więc wyjechałem gdzieś.
Ma, mamy siano.
Temple C T.
No kurwa.
Temple.
Nie patrzyłem.
Nice, Dreamy, super.
Nice. Ale kosa! Pożyczysz?
Sosa, pozycja.
Ej, dasz tę kosę? Zrobię z takiej e, trzy z jednej.
Dobrze.
<laughs>
No jakieś tam ścierwa by za to kupił.
Chcesz mieć takie dwa?
No, takie dwa nożyki. Do lewej i prawej rączki.
Dreamy, jak on mówi, że dwa nożyki, to ja bym nie ryzykował, bo od, oddasz to, a kurwa odzyskasz kurwa te Shadow Daggery dwa.
Co nie?
Nieprawda. Jest okno.
Pilara jest. Kurwa, no jak to zrobiłem?
I kon.
Na B jeden może być woda.
Kon i... O.
Tu tak możecie dojechać z A.
Dojechał.
Woda.
Wait, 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 wait for green.
Jest kon, okno, no. Jest żypa. Nice.
One connector.
Dalej kon jest jeden.
One is A.
Bez czyszczenia.
Take the bomb.
Jest kurwa to.
Pół minuty, chodźcie gdzieś.
Chodźcie do... Chodźcie do B. Puśnij, puśnijmy go, puśnijmy.
No dawajcie.
Weź bombę, ja idę pierwszy. Więzienie.
Okno, okno.
Nice.
Behind, behind one. Molly, you have Molly.
He's close.
Po hicie, po hicie. Idzie.
No ja, dlaczego obok, no?
Bez sensu pikowałeś tak szczerze. Miałeś czasu w chuj, pójść do tego, do Temple. Bo nawet na C T prze- przebiec.
No to widzisz, taka decyzja, wyjebane jaja, ale chodzi o to,
Temple.
No wiem.
że wokół.
pięćdziesiąt miał.
dwadzieścia siedem w jednym.
No to.
Bo mi rozpizgało tam, gdzie nie trzeba.
Leży mi. Odchodzisz kona?
Podchodzę, no.
Brawo. Chodźmy do B może.
Palił mi. Palił mi z C T jakby.
Flash and B.
O kurde, flashbang.
Kurwa. O. Nic nie widzę.
Plant? C T był, C,
Macie czysto?
No bomby.
C T był, C T był, C T był, chodź, chodź, chodź.
Ta jest C T.
C T, C T!
Pikuję. Oj!
O, pierdolę. Akurat tak się odwróciłem, nie?
Temple może być i C T.
O, C T.
Nie dojeżdżaj, Dreamy!
C T leży.
Where's the other guy?
I don't know, maybe Temple.
Temple, Temple.
He killed one of you.
Jest wybieg.
Stay.
Schowaj, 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 no spokojnie, Dudek, spokojnie. A to jest random, dobrze.
He knows.
Nice.
He's cheater.
Myślałem, że to ty, Dudek, sorki.
Dobra, trzy ugramy, będzie git. Nice.
Dobra, zmiana pozycji.
Kurwa.
One is A.
No tuan zej, no.
Gdzie, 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 gdzie?
Kon i oda.
A zabił cię spot?
Nie, no spoda.
Już nieważne.
To ten.
Znowu rotuję do B.
I ostatni kon
Nice, super.
Unknown.
mi się wydaje. Ta, filar B, filar B.
Go, go away, go away, go away, go away, go away, go away.
Może to.
E, kon. Szmata.
Dobre info kolega ma, nie?
Z pompą, kurwa, jak to jest możliwe, kurwa, że on mnie widział przecież.
Ja go raportuję.
Że on mnie widział do chuja wafla, chłopaki, co wy to pier...
Ale ogólnie.
Aha.
No timingi mają do jebania, nie?
Przez pół minuty, nie wychyla, ja kurwa schodzę, a on wybiega z pompą na mnie.
Mm. To samo miałem na midzie teraz. Znaczy tu poda. Nic nie widzę.
Yy, mid jest. Kon leży. Mid po głowie jest. Kur...
Jadę do...
Nie no, chłop asasyn jest, kur... Skakuje na mnie.
Leży.
Tam jeszcze jeden zeskoczył do wody.
Jest mi, znaczy pod konem.
Musicie się ruszyć gdzieś, musicie.
Ja mam lekką lipę, tak powiem.
Chodź w A, Dudek może.
One connect for sure.
Jeden jest z kamery. Idzie. Ma kamera.
Nie boimy się.
Jezus Maria, nie rzucaj mi tak kotem.
Are you afraid?
Dziękuję ci bardzo.
Don't afraid, come on.
Las B. Las A, las A.
Polski pingwin! Polski pingwin!
On idzie B.
Bardziej bym tu poszedł. Lay down, baby, I told you.
Brawo, pany. Idziemy.
Posłuchaj. Żaden pedofil. Nie ma dowodów. Jeszcze powie, że, że nie wspierasz pedofilii ani hazardu.
Gdy się od...
Kurwa.
Środę spokojnie.
Pod B A W P, on dostał coś. Tylko źle w tym kraju, no. Eee, plecy, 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 plecy. <clears throat> O Jezu, na czacie będzie teraz wojna.
I jeszcze jeden jest na B.
Wojna męsko, damsko-męska.
Czy my idziemy A?
Pójdź B, pójdź B.
Jak czysto, to czysto.
Main.
Behind you.
Przemek, ty możesz już wbić na Discorda tutaj na
Nice.
Nice.
poczekalnię, wiesz?
M K leży, sprzedaj ktoś.
Ale ja nie chcę eski. Nie chcę. A kto kupił to gówno?
Ja kupiłem.
Dreamy, no to sprzedaj.
Gdyby nie kobiety, to byłby spokój na świecie.
Jezu, przestańcie, kur...
Pozdro.
Się zaczyna, wiecie co?
Mid, lewa.
Klaudia, on cię, on cię, on się ten, podkręca.
Flashing wall.
Nie daj się, bądź mniej więcej I Q niż facet jakiś.
Poda jeden.
Jebie mnie to. Przechodzi na A.
Leży.
Smoke A.
Woda jeszcze jeden. Bity. Ja cofam, mam dziewięć.
Ja palę.
B czyste, B czyste. Pod mainem.
Nice.
Jeden był woda, jak coś.
Woda, no.
Policeman, I leave you here, okay? A, mid jest czysty. Jest midzie. Czy mi się... Kurwa, odkleiło mi się. Myślałem, że to jest broń, a to jest czarne. Patrzcie, to, o tak widziałem to. Jak lufę.
On siedzi pewnie na wodzie A.
Czekaj, ja skróciłem mida całego.
Nie idę terror chyba.
Nie ma go. O, main.
O.
Woda musi być.
Main A, main A.
Musi być.
A. I saw only one, careful. Yeah, both there, both there.
Gdzie drugi?
O, fajne info, nie?
Left of you, blue.
Heaven.
Kurwa, no i pierdoli coś.
In plant.
Kurwa, odjebańcy.
Gdzie drugi? Gdzie drugi?
Ten za site'em był. A nie, heaven już. Nice, brawo.
Nice, super. No i fajnie.
G.
Prosto pod nogi Palaka, elo, pozdro.
<clears throat> No i fajnie.